Witam Was bardzo serdecznie. W tej lekcji chciałabym, abyśmy uporządkowali swoją wiedzę na temat przewodów zasilających, a konkretnie na temat przewodów zasilających oświetlenie. W module numer dwa omówiliśmy sobie już instalację jednofazową, trójfazową, a także przewody dwu-, trzy- bądź wielożyłowe. Pokazałam Wam w tabelce potrzebną ilość żył, na przykład do podłączenia żyrandola. Wiemy, że jeżeli mamy lampę jednożarówkową, chcemy, aby lampa włączała się na raz, wystarczy nam przewód trzyżyłowy. Natomiast jeżeli chcemy podzielić włączanie konkretnych żarówek, będzie potrzebny przewód cztero- bądź pięciożyłowych. Jeżeli z sufitu wystają tylko trzy żyły, nie ma możliwości podłączenia lampy tak, by uruchamiać ją podwójnym łącznikiem. Oczywiście bez jakiegoś magika elektryka, mówimy tu o prawidłowym podłączeniu. Zobaczcie teraz, jak to wygląda na schemacie, co się dzieje za łącznikami. Z elektrowni mamy dostarczoną instalację trójfazową. Natomiast do lamp potrzebujemy już jednej fazy dwieście trzydzieści woltów. I chciałabym, abyście zrozumieli, że przewód pięciożyłowy nie jest równoznaczny z instalacją trójfazową, gdzie również mamy pięć żył. Tu, tak jak mówiłam, wystarczą nam dwieście trzydzieści woltów jedna faza. I taka, taki przewód idzie do łączników, czy to łącznika pojedynczego, czy to łącznika podwójnego. Natomiast rozdzielenie następuje później w puszce rozdzielczej. Zobaczcie na schemat instalacji z oświetleniem włączanym na raz. Idzie nam przewód trzyżyłowy jednofazowy. Tu jedna faza jest łączona w puszce z łącznikiem i następnie przewód trzyżyłowy, ta jedna faza idzie tutaj do, powiedzmy, oświetlenia. I na, tutaj na schemacie poniżej widać, że również przewód trzyżyłowy, jedna faza idzie do łącznika podwójnego, natomiast później ta dostarczona jedna faza jest rozdzielana jakby w klawiszach na poszczególne żarówki, ale to dalej jest jedna faza, natomiast przewód raz, dwa, trzy, cztery jest pięciożyłowy, ale dalej to jest instalacja jednofazowa, przewód pięcio- bądź czterożyłowy. Tutaj popatrzcie, wystarczyły cztery żyły, ta piąta jest zaślepiona.
Dlatego bardzo ważne jest dla elektryków, żebyście zaznaczali, żebyście już na tym etapie wiedzieli, jakie lampy projektujecie i oznaczali łączniki, czy mają być pojedyncze, czy podwójne, żeby oni wiedzieli, jakie muszą kłaść przewody. Zaznaczcie tą lekcję jako ukończoną i zapraszam do następnej.